Okej, zdecydowanie powinnam zdjąć okulary. Co ja tu mam? Fuj, jakie paskudne pryszcze. Muszę się ich pozbyć. Tylko jak mam to zrobić? O, mam tu jakiś fajny magazyn. Co piszą o urodzie? Powinnam zrobić maseczkę z ogórka i awokado. To może zadziałać, spróbuję. Wezmę to urządzenie. Przygotuję wszystkie składniki. Dodam jeszcze aloes. Dobra, wszystko po kolei pokroję. Troszkę tego, troszkę tego i troszkę tego. Dobra, myślę, że wystarczy. Włączam maszynkę i czekam. Moja cudowna mieszanka jest gotowa. Nie mogę się doczekać, kiedy będę taka piękna. Chcę wyglądać jak Barbie. Okej, moja zdrowa maseczka jest gotowa i nie będę już miała tych paskudnych pryszczy. Ciekawe, czy przeszłam cudowną przemianę. Zobaczmy. Wow, udało mi się! To naprawdę działa. Kurczę, ale mam brwi jak krzaki. Muszę coś z nimi zrobić. Mam tu urządzenie do trymowania. To jest troszkę nieprzyjemne. Ale działa. Spójrzmy. No, udało mi się, od razu lepiej. Kurczę, jak mam zdjąć ten aparat? No źle to wygląda. Wezmę szczypce i po prostu to przetnę. No dalej, gotowe. Teraz mogę zdejmować. Ojej, ale co z moimi zębami? Kurczę, zęby Barbie są troszkę inne. Co mam z tym zrobić? Może powinnam je wybielić. O tak, myślę, że przyda mi się taki zabieg. Będę miała białe zęby jak z gazety. Muszę to tylko włączyć i troszkę przytrzymać. Oj, co się dzieje? Fajna sprawa. Myślę, że wystarczy. Sprawdzę. Wow, o rany! Jakie piękne białe zęby! Są cudowne. Błyszczą jak u Barbie. Jestem prawie na mecie. Ale to jeszcze nie wszystko. Kurczę, coś jest nie tak z moimi paznokciami. Powinnam chyba zrobić sobie nowy manikir. O, mam tu jakiś wacik. Spróbuję to zetrzeć. A teraz pomaluję paznokcie różowym lakierem, bo różowy to kolor Barbie. Wow, teraz mam cudowne paznokcie. Ale czegoś mi jeszcze brakuje. Zamierzam zrobić na nich specjalne wzorki. Nałożę lakier na specjalną powierzchnię.
A teraz włożę tam palec. Zobaczymy, co wyszło. Ale fajnie, mam kwiatek. Zamierzam ozdobić wszystkie paznokcie w ten sposób. Cudowny manikir. Wygląda wspaniale. Czego mi jeszcze brakuje? Barbie, podpowiedz. No tak, makijaż. Patrz, co mam. Kurczę, to się nie nadaje. Włożę je do sterylizacji. Trzeba je porządnie wyczyścić, żeby nie zaszkodzić skórze. Przecież dopiero co pozbyłam się pryszczy. Gotowe. Świeży i czysty blender. Świetnie. Teraz możemy nakładać makijaż. Tak, teraz jest okej. Dobra. Najpierw fluid. Zamierzam nałożyć grubą, równą warstwę na całą twarz. A teraz przytnę troszkę brwi i zaznaczę je kredką. Właśnie w ten sposób. Nie umiem robić strzałek, więc przykleję naklejkę. Ale fajnie! Użyję też jasno-różowego cienia. Będzie idealny do mojego makijażu. Wydłużę też rzęsy. Super, od razu lepiej. I jak? Podoba mi się. Potrzebuję jeszcze dużych ust. Takich jak te. Cudownie. Teraz wyglądam dokładnie jak ty. Jesteś śliczna. Hurra! Faza druga zakończona. Teraz tak wyglądam. Bardzo się zmieniłam. Czas rozczesać włosy. Ale coś mi nie wychodzi. W ogóle się nie czeszą. Utknął w nich zeszłoroczny czupa chups. Jak mam się go pozbyć? O, Candy! Możesz mi pomóc? Chcę być taka jak ona. Okej. Mam pomysł. Poczekaj chwilę. Zaraz zajmiemy się twoimi włosami. To oczywiście musi zostać obcięte, nie ma innego sposobu, aby to usunąć. Teraz gumki. I jeszcze trochę gumek. I jeszcze więcej gumek. No. Troszeczkę lakieru. O wiele ładniej. Zobacz, co mi wyszło. Co ty mi zrobiłaś? Co to jest? To nie ta fryzura. Przecież nie wyglądam jak Barbie. Co się dzieje, kochanie? Chwileczkę, już dobrze. Chcę wyglądać jak ona. Jak ona? Nie martw się, zaraz to naprawimy.
Zaufaj babci, zaraz ci coś zrobię. Dobrze. Zostało tylko nakręcić loki na lokówkę. Wszystko gotowe. Patrz. Babciu! Chciałam mieć włosy jak Barbie. Dlaczego mam twoją fryzurę? Czemu to zrobiłaś? Babciu, idź odpocząć. Co się stało, kochanie? Chciałaś mieć takie włosy. Zaraz ci pomogę. Spryskam twoje włosy, żeby pozbyć się tych loków starej damy. Nie pasują ci. Teraz przefarbujemy cię na piękny blond. Nazywa się Barbie Blond. Najpierw rozjaśniamy włosy na całej długości. A teraz nanosimy farbę. Wiem, wiem, jak to się robi, sama jestem blondynką. Teraz załóż ten piękny czepek. Musimy chwilkę poczekać. O, czas minął. Zdejmij czepek, wysuszę ci włosy. No i co powiesz? Wow! Nie mogę uwierzyć własnym oczom! Dziękuję, mamo! Moje włosy są bardzo podobne do włosów Barbie. Rzeczywiście zrobiłaś to lepiej. Chodźmy, dziewczyny. Dziękuję wszystkim. Mamy to. Wyglądam teraz jak Barbie. Potrzebuję różowej kokardy do tych włosów. Ale jestem fajna. Okej, jestem na dobrej drodze. Metamorfoza jest prawie zakończona. Mam kokardę, włosy, makijaż, manikir. Czego jeszcze potrzebuję? No oczywiście stroju. Ten tutaj jest w sam raz. I ten pasuje. Chcę każdą różową sukienkę z tego sklepu. Ta jest piękna i ją kupię. O! Chyba już dotarło moje zamówienie z sukienkami Barbie. Świetnie! Co ja dzisiaj założę? Może tę piękną cekinową kieckę, nie? Sportową? A może tą? Już wiem. Założę kamizelkę. Ale nie pasuje. I spodnie też nie pasują. Spódniczka nie pasuje. Sukienka się nie zapina. Czyżbym troszkę przytyła? Najpierw muszę wejść na wagę. Na bank mam kilka zbędnych kilogramów. O nie! To straszne! Co robić, kurczę? Może w telewizji leci jakiś sportowy program? No dalej! Przyłącz się, tak ty! Ja? Oczywiście! Powtarzaj za mną, a będziesz szczuplutka. Już, już. Mam też taką piłkę. Jak ty to robisz? Ojej! Coś mi nie wyszło.
Ach, nie szkodzi. Spróbujmy ze skakanką. O tak, jeden i jeszcze kilka. Chudniemy razem. No dalej, zobacz, jak pakuję swoje bicepsy, powtarzaj. Dobrze? Teraz bierzemy gumę. Rozciągaj. Już czuję, jak jestem coraz szczuplejsza. Gotowe. Myślę, że schudłam. Nie mogę się doczekać, żeby spojrzeć na rezultaty. No i co? Wspaniale! Super! Teraz mam figurę Barbie. W końcu wybiorę jakieś fajne ciuchy. Oto strój do tenisa. Ze skarpetami jest super. A to mój look do gitary na pokaz talentów. Uwielbiam ten strój. To jeszcze nie wszystko. Teraz jestem Barbie kowbojem. Lepiej nie zbliżajcie się do mnie, byczki, oswoję was wszystkich. A teraz jestem pilną dziewczyną z liceum, która idzie do parku z przyjaciółmi i je słodycze. Mam tu jeszcze jedną elegancką stylizację na wieczór. Pójdę w niej na dyskotekę. W takich fajnych butach na obcasie. A w tej sukni pójdę na Barbie Oscary. I oczywiście zgarnę wszystkie nagrody. Albo po prostu pójdę na jakiś bal, na przykład do domu mojej przyjaciółki Roszpunki. Świetnie. Metamorfoza Barbie zakończona. Można jeszcze jednego selfiaczka? I ze mną też. Wow, kto tam idzie? Ale cudowny dzień. Cześć, cześć. Witam cię, przyjaciółka. To moja nowa koleżanka. Ale fajnie wyglądasz. Dziękuję. Zrobimy sobie foteczkę? No pewnie. Jesteśmy najpopularniejsze. Dwie Barbie w jednej szkole. Chcę tort. Dacie radę, prawda? Będę bardzo szczęśliwa, jeśli dostanę coś takiego. Mam nadzieję, że mnie nie zawiedziecie. Pomyślmy, potrzebuję mąki, aby zrobić najlepszy biszkopt. Świetnie, mąka jest już w misce, ale co dalej? No właśnie, mleko. Hop i gotowe. Teraz potrzebuję kilku jajek. Idealnie. Powiedziałbym nawet bellissimo. A teraz wszystko dokładnie mieszam, żeby nie było grudek. Teraz dodam coś mega pysznego. Nesquik. Świetnie. Będzie z tego nieziemski czekoladowy biszkopt. Wylewam mieszankę do foremki. A teraz trik z ostrą papryczką. Po co mi piekarnik? Przecież mogę upiec biszkopt własnym ogniem i będzie gotowy. No to lecimy.
Mamy to! Teraz muszę nałożyć tu kremu czekoladowego. Równiutko? Właśnie tak. A na wierzchu kładę jeszcze jeden biszkopt. Babciu, pilnuj swojego wnuka, a nie mnie. Ojej, Quentin, co ty wymyśliłeś? Będę miał pyszny torcik z czekoladowych muffinów. Potrzebuję ich jak najwięcej. Nie mogę otworzyć. Ej, dokąd to? Ten kształt coś mi przypomina, ale nie wiem co. Mam to na końcu języka. A, już wiem, wygląda jak suknia balowa dla lalki. Jak mogłam od razu tego nie zauważyć? Krem nałożony, wygładzony, idealnie, a teraz pora na ornamenty. Pięknie, prawda? Takie suknie nosiło się w mojej młodości. Babcia dała czadu. Muszę brać się do roboty. Rozgniatam rękoma babeczki czekoladowe. Cyk, cyk, cyk i wychodzą super okruszki. A teraz dodam do tego troszkę nutelli. No to będzie mega czekoladowe. Wendy będzie zachwycona. No dalej, wypadł z tego słoika. Dobra, tyle wystarczy. Mniam, pycha. Teraz mieszam to wszystko. Zaraz, zaraz. Chyba o czymś zapomniałem. Wiem! Muszę nadać tej masie fajny, apetyczny kształt. Tadam! Super! Potrzebuję troszkę kremu czekoladowego. Będzie z tego gigantyczna babeczka z kremem. Dziękuję, babciu. A co tam u szefa kuchni? U mnie wszystko jak zawsze idealnie. Dodam troszkę nutelli do mojego ciasta. Wygląda tak apetycznie. Teraz położę słoik na torcie i wysypię obok niego troszkę cukierków Maltesers. Tak jakby wypadły właśnie z tego słoika. Oryginalnie, co? I bardzo smakowicie. Myślę, że możemy przejść do degustacji. Wow! Ile tortów czekoladowych! To niesamowite! Od czego by tu zacząć? Zjem kawałek tego. Przypomina mi sukienkę dla Barbie. A w smaku? O rety, jaka pycha! Ciężko się oderwać. A ten wygląda jak gigantyczna babeczka z kremem. Spróbujmy. O jacie, smakuje jak czekoladowy muffin. Pyszne! A co my tu mamy?
Ojej, to przecież moje ulubione czekoladowe cukierki! Co za szaleństwo, są takie dobre! A torcik? Jest wspaniały! Wybór będzie mega trudny. Wiecie co? Wszyscy wygrywają. Naprawdę? Świetnie, w takim razie niech wszyscy przyjmą moje gratulacje i ruszamy dalej. A teraz chcę pizzę. Mam nadzieję, że wiecie, jak przyrządzić przepyszną pizzę z ciągnącym serem. Chcę tu zaraz mieć 3 idealne pizze, więc zaczynajcie. Wow, ale super zadanie! Zrobię dla Wendy pizzę, jakiej nigdy w życiu nie jadła. Potrzebuję trochę mąki, jajek i mieszam. Ciasto jest bardzo lepkie, ale takie ma być. A wsik! Nawąchałem się mąki. Zobaczcie, jakie fajne ciasto mi wyszło. Wiecie, skąd znam przepis? Od żółwi ninja! Michelangelo zdradził mi, jak uformować ciasto za pomocą nunchako. A masz! Ojej, przepraszam, babciu, nie chciałem. Quentin, dosyć tego, oddaj mi te sprzęty, jesteś na to za mały. Nie podlizuj mi się tu, przeskrobałeś, więc masz teraz karę. Nie oddam ci tego. Pora wykorzystać wiedzę Donatella. To będzie nawet lepsze niż nunchako. Zaraz rozwałkuję to ciasto do idealnego kształtu i rozmiaru. A ja! A teraz najlepsze. Katany Leonarda. Ten żółw zdradził mi wiele sekretów, ale wam opowiem tylko o pizzy. Te katany są tak ostre, że będą w stanie błyskawicznie posiekać wszystkie potrzebne składniki. Zostało jeszcze trochę. Gotowe. Leonardo jest mistrzem, ale nie zapominajmy o Rafaelu i jego sprzęcie. Z ich pomocą równomiernie i ładnie rozłożę wszystkie składniki na pizzy. Hop! Hop! I cyk, idealnie! A teraz wracamy do Quentina. Wow, no jaka piękna pizza mi wyszła. Włożę ją do piekarnika. A mi pozostało dodać jeszcze troszkę sera. Układamy go po środku i troszkę przypiekamy. Roztopimy go! To będzie mega serowe i przepyszne. W porządeczku. Chwileczkę, dlaczego w twojej pizzy w ogóle nie ma warzyw? Na przykład brokułów, przecież są takie pyszne. Na mojej pizzy ich nie zabraknie, wygląda wspaniale. O, jest i nasz Quentin. Można rozpocząć degustację.
Wow, ale super! Zaraz to wszystko zjem. Chociaż chwila, czy to jest pizza z brokułami? Fuj, to obrzydliwe. Nawet nie będę próbować. Ale na pewno spróbuję tej, orety, wygląda tak dobrze. A jaka smaczna! Uwielbiam! Co przygotował dla mnie szef kuchni? Wow, cała miseczka roztopionego sera. Pora tego spróbować. Myślę, że to będzie nieziemsko pyszne. Jest niesamowite. Szefie, zdecydowanie zasługujesz na wygraną. Świetnie, wiedziałem, że wygram tę rundę. Jeszcze nie skończyłam. Teraz mam ochotę na lizaka. Myślę, że dla was to nie będzie problem. Zaraz spróbuję zrobić pysznego lizaczka. Potrzebuję cukru, wody i mocnej kuchenki. Tak mnie uczyła moja babcia. Wszystko już mam. Naciskam. A teraz nabiję jabłka na patyczki. Mamy patyczek, mamy jabłuszko. Hop! Rany boskie, a co to jest? Dziwne, wezmę inne. To też jest nadgryzione. I to? Quentin! Co ty wyprawiasz? Oddawaj! Dobrze, teraz zanurzam jabłuszko w słodkiej mieszance. I czekam chwileczkę. A co robi szef kuchni? Świetnie mi idzie, zrobiłem już masę i teraz będę z niej formował apetyczny kształt. Dodam barwnika, żeby było kolorowo i ładnie. Babciu, możesz mi nie przeszkadzać? Odejdź stąd! Zaraz będę tworzył cudo. Rozgniatam w dłoniach masę, aby powstały piękne, tęczowe cukiereczki. Świetnie. A teraz wszystkie kolory skręcam razem. Idealnie, dzieło sztuki. Babciu, spójrz, jak wygląda najpiękniejszy lizak na świecie. Brawo, ale moje jabłuszko jest piękniejsze i na pewno smaczniejsze. Macie już wszystko gotowe? A ja nawet nie zacząłem. Muszę szybko coś wymyślić. Popyt? Papierki? A to co? Mini piła? Ale na co mi to wszystko? Już mam pomysł, wiem. Gdzieś tu była guma. O, jest! Tak się cieszę, że ją znalazłem. Zaraz przeżuję tę gumę i zrobię lizaka z pysznej huby buby. Start! Niam, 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 niam. Ojej, to nie to. Hop! I voila, mam własnego czupa chupsa. Nie da się tego odróżnić od oryginału. Z opakowaniem wygląda super. Wendy będzie zachwycona. Wszystko gotowe, wybieraj zwycięzcę. O rany, ile Co to takiego? Wygląda dziwnie. Ojej, fu! Czy ktoś przede mną to oblizywał? To okropne. A znajdę tu coś smacznego? To wygląda ślicznie i apetycznie. To jest niewiarygodnie pyszne. Okej, a co mamy tutaj? Ładnie pachnie. A jak smakuje? Niebo w gębie. Zdecydowałem, że wygrywa babcia. Ale obłęd. Co, naprawdę? Dziękuję, droga wnusiu.